Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Mamy dzisiaj 73. misję Krąg Wrogów. Z tego co pamiętam, to jesteśmy w tej rundzie z Opatem. I my tutaj jesteśmy teraz na pierwszej linii. Tak, i z tego co pamiętam, planowałem na początku wybić jednego, a może i węża też, bo będzie pewnie upierdliwe trochę. Te jego ataki są jakie są, ale przeszkadzają, więc...
Stan skarbca bez zmian.
Dobra, zobaczymy tylko co my tu mamy. Aha. Okej, to my sobie tutaj nie zaatakujemy.
Twoja popularność spada.
Czyli mój plan poszedł się już bujać, widzę.
Jesteśmy atakowani.
Okej, czyli tutaj będę musiał mieć wieżę. Będę musiał zblokować go, tak od startu. Kto tam jest? I atakować wieprza. No dobra. No dobra, no to taki jest plan. Dobra, to zaczynamy jeszcze raz. Ja tutaj od razu walnę jakąś wieżę zaraz. Będę musiał do tych surowców się też podobierać. Dobra, na razie dam to. Żeby tutaj zawsze jakieś jedzonko było. Markecik jeszcze tylko. Dam tu tą wieżę. I od razu muszę tu wpuścić kuszników. Nie ma tutaj innej opcji nawet. Żeby cokolwiek innego tutaj teraz w pierwszej kolejności było. Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję na razie. Was mogę wymienić.
Możesz na nas liczyć.
Dobra, bo ten mi będzie tu strzelał.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Się nie robi. Okej, będę musiał postawić też tam tarczę na górę.
Wasza łaskawość? Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Buduję sprzęt oblężniczy.
Żeby mi tutaj ich nie bili mocno.
Nie można tutaj sprzęt oblężniczy.
Budujcie szybko.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Jak to od razu zrobimy, to jeden będzie wyłączony z rozgrywki tak naprawdę.
Tarcza przygotowana.
No i najpierw mogłem te tarcze dać. Dobra, zaraz dokupię jeszcze trochę. Tu nie będzie problemu z pieniędzmi, więc jeśli parę jednostek stracę na starcie, to się nic aż takiego nie stanie.
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, i wiem, co jeszcze będę musiał od razu zrobić.
Wasza łaskawość? Trzeba coś zbudować?
Ile? 4 potrzebuję.
Co mamy zbudować? Przygotowaliśmy narzędzia. Buduję sprzęt oblężniczy.
Mam nadzieję, że w jakiś tam budynek będę w stanie sięgnąć.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Dobra, jeszcze dorzucę tarczy, bo on tu będzie łuczników spamił jak nie wiem co.
Wasza łaskawość? Daj nam zadanie. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj Buduję sprzęt oblężniczy.
Tutaj tego zbudować, mój panie.
Balista ustawiona na pozycji. Naciągnąć przeciwwagę.
Zniszczę mu ten budynek, żeby nie robił ludzi.
Uwaga! Na rozkaz.
Wy tam do góry, szybko, szybko.
Tarcza przygotowana.
I wy również.
Tarcza przygotowana.
Dwie tarcze dam na tą stronę, żeby tam wszystko pięknie działało.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Jak możemy pomóc?
Dobra, a ja teraz będę musiał jeszcze postawić sobie jedną wieżyczkę o tutaj. Że tam będzie idealnie.
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość? Zajmuje stanowisko na machinie oblężniczej.
Okej, ogień poszedł.
Balista ustawiona na pozycji.
Sir. Na ramię broń.
Dobra, myślę, że to już będzie bezpiecznie. On się zaraz wypruje z całej kasy, już prawie nie ma. Więc będzie wyłączony z rozgrywki tak naprawdę. Czy ja mam drwali? Jeszcze ze 3 dostawię. Ja będę chciał sobie korzystać. Dobra, to będę musiał rozwalić zaraz.
الشفرة حادة. روحي متعطشة.
Myślę, że troszkę, chociaż jeszcze dobra, zanim przyspieszę, dokupię kuszników na tą wieżę drugą.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Gotowi do boju, sir. Szybki marsz.
Okay, i teraz będę mógł już przyspieszyć tak do 70. Zobaczymy, co tu się będzie działo.
نحن مستعدون للتحرير.
Pewno tutaj 4 rudy jak zmieszczę, to będzie dobrze i na pewno tak będzie. O, jeszcze nie rozwalił.
لن تسمع شيئا.
Może i nawet więcej. Tak tu w środek. O, jeszcze lepiej, pięknie, 5 weszło. O to chodzi. Będziemy robić zbrojnych znowu. Tylko drewna bym tu potrzebował znacznie więcej. Dobra, tam jeszcze są drzewa, to tam jeszcze z 3 domki dołożę. Chatki drwala, w sensie. Dobra, coś tu zmieszczę. Średnio, średnio coś. Dobra, to mniej mi będzie potrzebne. Ty tyle aż kamieni potrzebujesz, tak? Naprawdę. Nawet się nie podzielisz.
Mi tylko tutaj zostawiłeś te małe, biedne kamienie. Dobra, no przestawię to jeszcze jedne, dam radę. O, co to było? Widziałem kamień z katapulty, który to?
Wiadomość od wieprza.
Wreszcie
Który to śmiał?
Zabijcie wrogi. Oto wieprz nadchodzi w blasku pożogi.
O nie. Tylko nie wy, tylko nie podpalacze. Dobra, to muszę uważać, żeby właśnie mi się nie przedostali jeszcze.
Balista ustawiona na pozycji.
Balisty już się bardziej tu przydadzą.
Wiadomość od wieprza.
To wam zmienię.
Skończ z tą dziecinadą i zacznij naprawdę walczyć.
No ejku, znowu mi jabłonki moje niszczysz. Dobrze, że oni tam pobiegli.
Balista ustawiona na pozycji.
Dobra, przyspieszymy.
Wiadomość od wieprza.
Jestem wściekły! Rozedrę cię na kawałki, nie maleńkie kawałeczki.
Wiadomość od węża.
Dobra, tam nie krzycz na mnie już.
Słyszysz ten dźwięk? Twoja śmierć nadchodzi.
Ta. No opad, ale czy ty możesz?
سنقوم بذلك. نحن على استعداد.
No jeszcze nie tą jednostkę kupiłem.
الشفرة حادة، روحي متعطشة.
Opad, spadaj, to moje miejsce. A tam jakaś irytująca katapulta.
ملاك الانتقام.
No żeby tylko jedna. On mi w tamtą wieżę będzie rypał jeszcze, no chyba se jaja robi.
الحصان سريع. الحصان سريع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو لا من أسرع.
Dobra, tam już jestem w zasięgu wieży, to niedobrze.
اركب مثل الريح. الشهاب تحلق بأمرك.
Wiadomość od wezyra.
I dobra, węża też będzie trzeba szybko rozwalić, bo też jest irytujący.
Ona śpiewa o twojej klęsce.
Trochę kamieni zawsze będę miał na naprawę. Okay, jak tam z jednostkami? Wąż najwięcej, ale on słabe jednostki robi. Więc zaraz tutaj zrobimy kuszników i pójdziemy na naszego pierwszego wroga, czyli oczywiście wieprzyka. Okay, to jakiś zestaw podpalaczy.
الفرس تعدو.
Wiadomość od wezyra.
Moi wojownicy mnie zawiedli. Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam nowych
Pozdrawiamy cię!
نحن مستعدون.
Wiadomość od węża.
Nadużyłeś mojej cierpliwości. Czas wreszcie z tobą skończyć.
Wiadomość od...
Może byś zechciał zaatakować?
Zgoda.
No i git. Nie wiem jak skór za bardzo robić. Nie chcę wymieniać. Dobra, to jeszcze postawię młynek.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Uwaga! Na pozycjach.
Dobra, zbieramy armię. Widzimy się za sekundkę, tylko zrobię tam z 30 kuszników trochę tarcz i już będziemy atakować. Że witam z powrotem, jestem już. Zrobiłem troszkę
Na
Pozycja tarczy jest korygowana.
tą armijkę, można to powiedzieć.
ramię broń. Jesteśmy gotowi!
Myślę, że na wieprzyka to na pewno starczy, może jeszcze ewentualnie na wezyra też by starczyło, bo ten ma trochę dziwny zamek przez to, na jakim terenie tutaj musiał się budować. Węża to już w ogóle niżej i Nizara to już totalnie. Jest tak naprawdę wezyr i jak pokonamy wezyra, pokonamy wieprza, to już będzie po krzyku.
Tarcza przygotowana.
Tylko się przez te bagna niech przedostanę jeszcze.
Gotowi do boju, sir.
Też trochę zajmuje. Ja będę mógł jeszcze dorobić w razie co kolejnych kuszników.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, sir.
Na pozycjach. Szybki marsz.
Dobra, to jakieś ataki widzę idą.
Czekamy, aby ci służyć.
Czekamy na rozkazy, sir.
Uwaga!
Dobra, może dorobię jeszcze troszkę tarcz, bo i tak myślę, że się przydadzą na wezyra.
Wasza łaskawość. Trzeba coś zbudować? Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj.
I tak tam czekamy.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Na rozkaz.
Dobra,
Tarcza przygotowana.
Sir.
podchodzimy coraz dalej.
Co rozkaże?
Może jeszcze zaraz te dwa oddziały złączymy, zrobimy taki większy
Na ramię broń.
oddział jeszcze.
Wyruszamy.
Dobra, niech tam pobiegną najpierw. Dobra, oj, ten to już widzę wszystko popurzył. Więc on tutaj dużo już raczej nie zrobi. Okej, dobra, tamtą wieżę się wyczyści, raczej będzie już prosta droga, tylko tu pod górkę trzeba jeszcze wejść. Okej, połączymy was.
Pozdrawiamy cię. Jesteśmy gotowi.
Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir. Mój panie.
Troszkę jeszcze szybszych jednostek może by nam się przydało mieć.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Z 25 pałkarzy myślę, że byłoby spoko.
Tak jest, szef. Potrzeba nam Tak jest.
Wiadomość od Nazira.
Jak wysokie wodne trawy, tak i ja zginam się pod wiatrem. Za chwałę!
No, ty to się zginasz faktycznie. O, ale tutaj przeszła. Huragan pałkarzy normalnie.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś niezły. Wieprz może wpaść w kłopoty.
Dobra, wieża już ma na mnie zasięg, to muszę ją
Żyję, aby ci służyć.
wyczyścić. Poczekamy chwilę, aż... Dobra, wyczyścimy tu, wyczyścimy tu i będzie po wieprzu. Tamtej wieży nawet nie będę jej ruszał.
Pozdrawiamy cię.
Naprawdę, zrobimy sobie tutaj jakąś małą ścieżkę, zrobimy przejście w tym małym murze. Okej, pięknie.
Na rozkaz.
Troszkę przejdziemy na tą stronę.
Jesteśmy gotowi.
Jak tam wezyr? Powiedz mi, jak tam wezyr. No też nie będzie, widzę tutaj żadnego problemu.
Czekamy na rozkazy, sir. Żyję, aby ci służyć. Co rozkażesz?
Spróbujcie naszej stali.
Pozdrawiamy cię. Jesteśmy gotowi. Mój panie, czekamy na rozkazy, sir.
Dobra, rozwalajcie.
Żyję, aby ci służyć. Co rozkażesz?
Wchodzicie do środka teraz. Dobra, jeden załatwiony.
Czego ci trzeba?
Już tam raczej nic się nie wydarzy.
Wiadomość od wieprza. Wiadomość od wieprza.
Dobra, tymi pałkarzami pogonię tych konnych.
Wiadomość od opata.
Niebiosa mówią, niech Rozpocznie się walka.
Czego? Ruchy, ruchy!
Dobra, wy do bramy zniszczycie.
Już są. Nadchodzimy.
Wiadomość od wezyra.
Rozprosz swoich żołnierzy! Co oni robią pod moim zamkiem?
Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir.
Ty, pałkarz, a ty co, zlogowałeś się?
Jesteśmy gotowi!
Pozdrawiamy cię! Czego ci trzeba? Chłopaki, rozdepczemy ich na miejscu.
Mój panie!
Dobra, w sumie idźcie tędy, chociaż tam czy dobra, nie, środkiem idźcie, bo tutaj jeszcze jest widać smoła do
Czekamy na rozkazy!
Wiadomość od wezyra.
podpalenia.
Zostaw ten zamek w spokoju, ty nędzny zakuty łbie!
Dobra, do środka, póki nie ma bramy.
Wiadomość od wezyra.
Jesteśmy słabi, będziemy silni!
Dobra, raczej przejdzie, chyba że ma tam, o właśnie, ten ogień może nam co najwyżej krzywdy zrobić trochę.
To rozkaz!
Nawet bardzo dużo tego ognia, ale dadzą radę, dadzą radę.
Wiadomość od węża.
Dadzą radę, raczej dadzą radę.
Mój panie!
Przejęliśmy kontrolę nad zamkiem, ser. Tarcza przygotowana.
Na pozycjach! Czekamy na rozkazy!
Wiadomość od wezyra.
To nie było przepowiedziane! Nie powinienem umrzeć!
Zostaw moje tarcze.
Tarcza przygotowana.
Sir?
Dobra, muszę zbrojnych oszczędzać, ale no w razie co może dorobię jeszcze trochę
Wiadomość od opata.
Niebiosa nad nami.
pałkarzy, żeby tam szybko przybiegli.
Niech rozpocznie się walka.
Gdyby na w razie co zabrakło.
Tak jest. Potrzeba nam nowych
Wiadomość od węża.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
Bo ty już tam za dużo to sobie nie myśl, co?
Wykażcie się
Wiadomość od Nazira.
Jak wysokie wodne trawy, tak i ja zginam się pod wiatrem.
Dobra. Czy nie ma tam już jednostek atakujących? Dobra, raczej ci zbrojni wystarczą.
Tarcza przygotowana.
Na pozycjach!
Jeszcze tych łuczników wybijemy, żeby naszych zbrojnych... Dobra, zaczął na szybko coś tam dorabiać. Ale raczej bezproblemowo.
Wiadomość od węża.
O, oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Dobra, i jeszcze ostatni został. Jeszcze jeden łucznik jakiś dzielnie, który tu walczy.
Wiadomość od opata.
Niebiosa nad nami. Niech rozpocznie się walka.
Dobra. No, powiem, że ta misja ciekawie z pomysłem zrobiona, żeby tak właśnie z góry ktoś tutaj nas cały czas pruł, nie moglibyśmy tak naprawdę nic z nim zrobić.
Wiadomość od Nazira.
Musieliśmy dookoła całą tą drogą lecieć, żeby tutaj cokolwiek zrobić. Więc bez takiego przeblokowania tego pierwszego tutaj, jeśli on jeszcze balisty robi, to by
Na ramię do
Wiadomość od opata.
nam pewnie podpalał pół zamku, więc to by było naprawdę upierdliwe. Więc to była fajna misja, taka ciekawa. Następne diabelskie małżeństwo. Okej. Mamy dwóch sojuszników, to w sumie nie jest tak źle. Tutaj Kalif. O, Kalif też wrócił, no proszę, znowu. Okej, czyli tutaj, no da radę, da radę. Tylko trzeba będzie tak na przykład jednych może odciąć trochę, jakaś wieża i na kolejnych się skupiać i ich atakować. Jak ich się ataki zbrojnych będą łączyć, bo mają dość sporo kasy czy asasynów, to będzie dość, dość nieciekawie. A ja widzę, że z surowcami tu naprawdę krucho jest u nas. No, będzie ciekawie. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten się Wam podobał, więc... Oj, przypadkiem mikrofon wyciszyłem. Jeśli Wam odcinek się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!